Zmniejszyli wydatki na drogi.
Dotyczy uporządkowania budżetu, wycofania kwot, które nie zostaną zrealizowane.
Ekolaby dostępne dla mieszkańców Kowar.
Czy na to czekaliśmy? Tak. Tak, zdecydowanie.
Seniorzy-ambasadorzy na rzecz zrównoważonego rozwoju regionu. W styczniu ruszy nabór do projektu.
Będą szkolenia językowe, spotkania, konferencje, seminaria.
Witam Państwa, Paweł Guszała, zapraszam na serwis informacyjny. Za nami ostatnia sesja Rady Miejskiej w tym roku. O szczegółach opowie Adrian Andruszkiewicz.
Podczas ostatniej sesji Rady Miejskiej Jeleniej Góry wprowadzono znaczące zmiany do uchwały budżetowej. Zmniejszono wydatki o blisko sto milionów złotych.
Uchwała, którą w tej chwili podjęła Wysoka Rada, dotyczy uporządkowania budżetu, wycofania kwot, które nie zostaną zrealizowane, wprowadzenia dochodów, które żeśmy wykonali ponad plan i, mówiąc w cudzysłowie, poukładania realizacji zadań inwestycyjnych, które w związku i z terminarzem, i pogodą, i pewnymi technicznymi uwarunkowaniami no, będą kończone w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Stąd wycofanie części kwot z tego roku i przesunięcie na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
To jest też taki znak firmowy prezydenta Łużniaka, że wszystkie inwestycje są oddawane po terminie, są przepłacone, trzeba do nich dokładać pieniądze i w tym roku też nie udało się szeregu inwestycji zrealizować, będą one przeniesione na rok kolejny. Taką inwestycją jest sławny żłobek miejski. I zgodnie z dokumentem, który otrzymaliśmy, <clears throat> ten żłobek ma być, prace mają być zakończone i środki wydatkowane, środki mają być wydatkowane do trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc liczymy na to, że po tych ponad dwóch latach prowadzenia inwestycji w końcu żłobek zostanie otwarty, bo jest nieprawdopodobnie potrzebny mieszkańcom Jeleniej Góry.
dwa tysiące dwudziesty trzeci rok niestety kończy się tak, jak się zaczynał, czyli pan prezydent i większość w Radzie Miejskiej nie poradziła sobie z licznymi inwestycjami, remontami i na dzisiejszej sesji, podczas jednej sesji ograniczyliśmy wydatki na blisko dziewięćdziesiąt milionów złotych, a dochody zostały ograniczone, spadły o blisko sto milionów. I wiele rzeczy nie będzie zrobionych.
Czyli remonty i przebudowy ulic, przebudowa budynku i terenu szkoły podstawowej numer jedenaście, czy utworzenie kompleksu dla seniorów przy ulicy Łazienkowskiej. To tylko niektóre z inwestycji, które zostały przeniesione na przyszły rok. Dodatkowo dowiedzieliśmy się, że obligacje są wykorzystywane na bieżące funkcjonowanie miasta, a nie na podniesienie kapitału zakładowego spółek.
Obligacje zostały wyemitowane, są one zrealizowane w ramach wydatków. To była techniczna operacja, z której w związku z tym, że nie została wykonana, wycofaliśmy się. Natomiast no, wydatki są cały czas realizowane i płynność finansowa miasta no, musi być zachowana. Tym bardziej, że w tej chwili na koniec miesiąca już uruchamiamy środki na wynagrodzenia grudniowe, a musimy zabezpieczyć na początek stycznia na wynagrodzenia dla nauczycieli. A także emisja obligacji została zrealizowana i w tym zakresie jest wykorzystywana.
Jedną z kolejnych procedowanych uchwał na sesji była ta dotycząca nadania imienia skwerowi w Parku Zdrojowym przy budynku filii Politechniki Wrocławskiej.
Komisja Statutowo-Organizacyjna po wnikliwej dyskusji zaopiniowała ten projekt jednogłośnie pozytywnie. Jest to pierwsza uchwała, która została skierowana do Rady Miejskiej z inicjatywy Młodzieżowej Rady Miejskiej i uważaliśmy, że w Parku Zdrojowym może się takie miejsce dla młodzieży znaleźć, tym bardziej, że obok jest uczelnia, filia Politechniki Wrocławskiej i ta młodzieża, ta młodzież tam się pojawia. Po prostu jest to polana, na której młodzież się znajduje, a też warto uhonorować ten związek niezależnej, niezależny związek studentów, bo mówimy cały czas o studentach i jest to taki akcent w Cieplicach, nawet uważam, że trafiony.
Ten wniosek złożony przez Młodzieżową Radę Miejską był dwukrotnie omawiany na Komisji Uzdrowiskowej z udziałem przedstawicieli uzdrowiska i jak najbardziej jednogłośnie pozytywnie został zaopiniowany przez członków komisji.
Jednak w trakcie obrad radny Paweł Piotrowicz, mimo wcześniejszej aprobaty wniosku na posiedzeniu komisji, uznał, że jest inne, bardziej odpowiednie miejsce, które mogłoby zostać mianowane skwerem Niezależnego Zrzeszenia Studentów.
Ja zmieniłem zdanie, ponieważ doszedłem do wniosku, że jednak Błonie są zdecydowanie lepszym miejscem w Jeleniej Górze, a Park Zdrojowy powinien pozostać parkiem zdrojowym typowo dla kuracjuszy, gdzie ludzie wypoczywają, no i przede wszystkim się leczą.
Wniosek o ponowne rozpatrzenie w komisjach został odrzucony, a radni uchwalili pierwszą uchwałę skierowaną do Rady Miejskiej Jeleniej Góry przez Młodzieżową Radę Miejską.
Ekolaby dostępne dla mieszkańców miasta nad Jedlicą. Realizacja zadania z myślą o najmłodszych była możliwa dzięki projektowi Zielono-Niebieskie Kowary.
Dzisiaj oficjalnie otworzyliśmy EKO lab, który został stworzony z projektu Zielono-Niebieskie Kowary.
Prezentowaliśmy tutaj pomoce dydaktyczne z zakresu energii odnawialnej, energię uzyskiwaną za pomocą wody, słońca i wiatru.
Ekolab, jak sama nazwa mówi, laboratorium ekologiczne. Wszystko, co związane z ekologią, wszystko, co związane z wodą, z ekologicznym podejściem do życia.
Cieszymy się, że możemy Brać udział w tych fajnych zajęciach. Czy na to czekaliśmy? Tak. Tak, zdecydowanie.
Na pewno dowiedziałem się tych wszystkich procesów, jakie następują w przyrodzie, paru nowych słów, takich bardziej zaawansowanych i, i różnych y, nowoczesnych procesów wytwarzania energii.
Najcenniejsza jest świadomość, która została rozbudzona u dzieci, a świadomość ta dotyczy ekologicznego korzystania z dóbr naszej planety Ziemi.
Dzięki takim ekolabom, które są w kowarskich szkołach, uczniowie mogą lepiej chłonąć wiedzę w sposób praktyczny i jest to dla nich zdecydowanie bardziej korzystne.
Ekolaby będą dostępne cały czas, nie tylko dla szkół, ale również zdecydowaliśmy, że przekażemy komplety dla przedszkoli, dla Z S O, również dla biblioteki, żeby wszyscy mieszkańcy, mali mieszkańcy Kowar mogli z tego korzystać.
System nakierowany jest na to, żeby promować ekologię w Kowarach, żeby przede wszystkim promować oszczędzanie wody, magazynowanie tej wody. No i stąd nazwa Zielono-Niebieskie Kowary.
Zielono-niebieskie Kowary to czyste Kowary.
W styczniu ruszy nabór do projektu pod nazwą Seniorzy-ambasadorzy na rzecz zrównoważonego rozwoju regionu. Do kogo jest skierowany? O tym opowie Kamila Krawiecka-Bryl.
Program Seniorzy Ambasadorzy na rzecz zrównoważonego rozwoju regionu dedykowany jest osobom z Polski i Saksonii.
Ruszyły nabory w nowym okresie programowania i Karkonoska Agencja Rozwoju Regionalnego razem z partnerami. W Polsce jest to Karkonoska Akademia Nauk Stosowanych, a partnerem niemieckim, saksońskim Międzynarodowe Centrum Spotkań w Sankt Marienthalu. Złożyliśmy wspólny projekt pod tytułem Seniorzy Ambasadorami Zrównoważonego Rozwoju. Ten projekt uzyskał dofinansowanie i w styczniu rozpoczynamy. Rozpoczynamy nabór wszystkich chętnych, którzy chcą brać udział w warsztatach, szkoleniach. Będzie około piętnastu warsztatów dla seniorów. Będą szkolenia językowe, spotkania, konferencje, seminaria. Jest to bardzo ciekawy projekt, który będzie realizowany na przestrzeni najbliższych lat i wszystkich zainteresowanych w najbliższym czasie poinformujemy o możliwości zgłaszania się. Poprzednie projekty dotyczące seniorów okazały się wielkim sukcesem, a seniorzy nawiązali znajomości, przyjaźnie wręcz można powiedzieć, oraz byli autorami między innymi przewodnika po atrakcjach polsko-niemieckiego pogranicza.
A więcej szczegółów oraz kontakt do koordynatorów projektu znajdą Państwo na stronie w w w kropka k a r kropka p l.
To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.